Siemka! Witam was w drugiej części odcinka. Jeżeli nie widzieliście pierwszej części, to was zapraszam teraz tutaj, w rogu będzie gdzieś się wyświetlało. Um, no to tu dłużej przedłużać. Dajcie znać, jeżeli obejrzycie do końca, jaki skin was najbardziej zaskoczył pod względem ceny, jaką wzrósł. Dobra, no to co, jak co odcinek coś do wygrania dla moich widzów, to tym razem jest to właśnie ten oto kałaszek. Myślę, że dosyć ciekawy skin. Co trzeba zrobić? Jeżeli ktoś nie wie, no to standardowo łapeczka pod filmikiem, subskrypcja na moim kanale i musicie napisać komentarz, czemu akurat wy chcielibyście tego kałaszka. Zapraszam do oglądania. Z Glocków mamy mosiądz. Tutaj myślę, że bardzo ładny Glock w C S dwa. Również smoczy tatuaż. Oraz, no myślę, że tego Glocka tutaj nie mogło brakować. Jest to oczywiście gradient. Jak widzicie, cena jest bardzo wysoko. Cena w dwa tysiące trzynastym roku to było sześćdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt jeden groszy. No i przechodzimy teraz do uspików. Mamy tutaj mroczne wody, U S P S rozrost, U S P S serum. Przechodzimy teraz do pistoletów. Mamy tutaj P dwa tysiące spłowiały bursztyn oraz piana morska. I myślę, że tego skina też nie mogło zabraknąć, Skorpiona. No i jako ostatni mamy tutaj P dwa tysiące srebro. Myślę, że dosyć ładnie się reprezentuje on w C S dwa. Przechodzimy teraz do digielków. Mamy tutaj żar. Myślę, że też tutaj bardzo widoczna różnica cen. No i myślę, że tutaj jeden z najpopularniejszych niebieskich digli, czyli kobaltowy zamęt. Myślę, że też że starszym osobom na pewno znany, czyli złoty koj oraz digiel hipnoza. Przechodzimy teraz też do teków. Tek dziewięć niebieski tytan, Tek dziewięć zagrożenie nuklearne, pięć siedem stalna węglana, myślę, że dosyć ładny pięć siedem. pięć siedem Kami, ten kto wie lub nie, są dosyć ciekawe paterny na tyle tego pięć siedem. Przechodzimy do dual beretek, dual beretki Demolka, dual beretki Hemoglobina, dual beretki Przystań. Przechodzimy do P dwieście pięćdziesiąt. Mamy tutaj dym z lufy, rój, no i bardzo popularny w dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym Mehndi oraz współczesny łowca. Też dosyć ciekawy skin, czyli zagrożenie nuklearne. No i tutaj mamy też jeszcze plamę. Przechodzimy teraz do Negevów, anodyzowany granatowy oraz Kali Camo. No i tutaj też Negev Palma. Z M dwieście czterdzieści dziewięć mamy marmurkowana burza śnieżna. Myślę, że dosyć mało ludzi zna tego skina. Przechodzimy do shotgunów. Mamy tutaj Maga siedem Buldożera, Mac siedem Niebezpieczeństwo, Mac siedem Memento. No i przechodzimy do shotgunów. Mamy tutaj nowa Grafit oraz nowa Współczesny Łowca i nowa Nawałnica. Z X M-ów mamy pomarańczowy Żar oraz Niziny. Przechodzimy teraz do shotgunów. Mamy tutaj obrzyna Miedź, obrzyn Mozaika, obrzyn pomarańczowy D D Pad. Przechodzimy do P M-ów, Mac dziesięć Spłowiały Bursztyn oraz Mac dziesięć Grawer. Mac dziesięć Tornado, M P dziewięć Bulldozer, M P dziewięć Hot Rod, M P dziewięć Hipnoza. Z M P siedem mamy czaszki. Myślę, że tutaj też dosyć widoczna różnica cen. M P siedem Wybielenie. Myślę, że no jeden z ładniejszych skinów do M P siedem. Przechodzimy teraz do umpów. U M P czterdzieści pięć Żar, U M P czterdzieści pięć Sztos Czaszek, U M P czterdzieści pięć Karmel, P dziewięćdziesiąt Martwy Punkt, P dziewięćdziesiąt Zimnokrwisty, P dziewięćdziesiąt Śmierć od Kociaków, P dziewięćdziesiąt Szmaragdowy Smok, P dziewięćdziesiąt Opad Promieniotwórczy, P dziewięćdziesiąt Siatka Lodowcowa. Przechodzimy do P P Bizonów. Mamy tutaj alarm przeciwpromienny. No i mamy też P P Bizona Współczesny Łowca. Więc tak, to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, dajcie znać w komentarzu, bo jeżeli wam się coś takiego spodobało, z chęcią mogę zrobić też dwa tysiące czternasty rok. W następnym tygodniu nie będzie niestety w sobotę filmu, ponieważ jestem na urlopie, no i nie będę miał jak niestety nagrać dla was filmu. Jako rekompensatę będziecie mieli bardzo dużo konkursów na moim Discordzie do wygrania, do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, to wbić właśnie na tego Discorda, co wam się teraz to wyświetla na ekranie, więc na pewno warto wbijać. No i do następnego razu. Hejka!